Ketuwim Pisma משלי שלמה, Przypowieści Salomona, rozdział 9, 1. Mądrość najwyższa zbudowała sobie dom, wyciosała sobie filarów swych 7. 2. Przyrządziła swe mięsiwo, zmieszała swe wino, zastawiła też i stół swój. 3. Wyprawiła służebnice swoje i wzywa, stojąc na wierzchołku wyżyn miasta. 4. Kto bezrozumny? Niechaj wstąpi tu. A kto bezmyślny do tego powiada? 5. Chodźcie, zakosztujcie chleba mojego, a napijcie się z wina, którym zmieszała. 6. Porzućcie nierozważni niedorzeczność, a będziecie żyli, a postępujcie prosto po drodze roztropności. 7. Kto szydercę karci, przyczynia sobie sam wstydu, a kto niegodziwca napomina, ściąga sam zmazę na siebie. 8. Nie przyganiaj szydercy, by cię nie znienawidził. Przyganiaj mądremu, a miłować cię będzie. 9. Dodaj mądremu, a będzie jeszcze mądrszym. Naucz sprawiedliwego, a przybierze jeszcze wiedzy. 10. Początkiem mądrości jest bojaźń Jahwe, a poznawanie świętego rozwagą. 11. Przeze mnie bowiem pomnożą się dni twoje, a przybędą ci lata życia. 12. Jeśliś mądry, mądryś dla siebie. Jeśli zaś szydercą, poniesiesz to sam.
13. Ona, pani głupota, namiętna jest, błaźnica i bez wiedzy wszelkiej. 14. Zasiada ona u wejścia domu swojego, na tronie, na wyżynach miasta. 15. Aby przyzywać przechodzących drogą, którzy prosto po ścieżkach swoich postępują. 16. Kto bezrozumny, niechaj wstąpi tu, a kto bezmyślny, do tego powiada. 17. Skradzione wody są słodkie, a chleb tajemny smakuje. 18. A nie miarkuje on, że tam cienie śmiertelne i że w głębinach otchłani gościcie jej.